Cześć, z tej strony Ryszard Czarkowski. Dzisiaj pokażę Wam, jak sprawdzić mięśnie kulszowo-goleniowe pod kątem długości. Powszechnie mówi się na nie mięśnie dwugłowe, mięsień dwugłowy uda. Jednak nie jest to do końca poprawne określenie. Tak naprawdę wchodzą tam cztery głowy. Między innymi mięsień dwugłowy, jak sama nazwa mówi, składający się z dwóch głów, oraz jeszcze mięsień półścięgnisty i mięsień półbłoniasty. Mięśnie te odpowiadają za ruch zgięcia w stawie kolanowym, za ruch wyprostu biodra, ale jeszcze jedna bardzo ważna funkcja, stabilizacja miednicy w płaszczyźnie strzałkowej. Dlaczego wykonujemy dzisiaj ten test? Domyślacie się, że przykurczone mięśnie kulszowo-goleniowe są powszechnym problemem. Przede wszystkim bardzo dużo siedzimy w pracy, w aucie, oglądając seriale w domu. Mięśnie, ta tylna grupa tylnej części uda cały czas jest przykurczona. Jeżeli ona będzie przez dłuższy czas skrócona, twój organizm przyjmie, że ta długość właśnie jest poprawna i uzna to za standard. Po drugie, siedząc rozciągamy mięśnie pośladkowe. Rozciągnięte pośladki znowu przez długi czas stają się mięśniami słabymi, nie funkcjonują poprawnie, nie aktywują się we właściwy sposób. I w tym momencie zobaczcie, co się dzieje. Mamy słaby pośladek i coś musi wykonać ruch na przykład wyprostu biodra. Będą to albo prostowniki grzbietu, albo właśnie mięśnie kulszowo-goleniowe. Jeżeli będą to mięśnie kulszowo-goleniowe, wykonują nadmiarową nie swoją pracę, będą się napinać, napięty mięsień będzie się skracał i będzie również mięśniem skróconym. Czyli mamy drugą przyczynę. I teraz zwróćcie uwagę, że skrócenie mięśni kulszowo-goleniowych jest jeszcze związane ze zginaczami biodra. Zginacze biodra robią coś takiego, czyli przekręcają nam miednicę do przodopochylenia, w płaszczyźnie strzałkowej w tą stronę. Teraz jeżeli one będą słabe, miednica może rotować się w płaszczyźnie strzałkowej w kierunku tyłopochylenia. Jeżeli miednica rotuje się w kierunku tyłopochylenia, zobaczcie, co się dzieje z hamstringiem, który po prostu się skraca. I znowu mamy trwale skrócony mięsień, czyli tam skrócenie z tyłu jest związane ze słabością między innymi, może być związane, bo niekoniecznie ze słabością mięśni zginaczy biodra. Wykonamy sobie teraz krótki, prosty test, który pokaże Wam, czy macie poprawną długość, poprawny zakres długości mięśni kulszowo-goleniowych.
Aby wykonać test na długość mięśni kulszowo-goleniowych, kładziecie się na plecach. Za chwilę będziemy sobie zginać biodro, podnosząc jedną nogę, drugą zostawiamy na ziemi. Ważne jest, aby kolano było wyprostowane. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zachowujecie naturalne krzywizny kręgosłupa. Miednica jest dociśnięta. Tutaj jest naturalna lordoza, czyli mogę sobie włożyć delikatnie rękę tutaj pod część lędźwiową kręgosłupa. Naturalne krzywizny. Nie wykonujcie czegoś takiego tutaj przechodzenia miednicy do tyłopochylenia. Będzie to kompensacja, nie o to chodzi. I teraz podnosimy sobie jedną nogę i sprawdzamy kąt. Tutaj mamy kąt 90 stopni i on będzie naszym odniesieniem. Tutaj jest wyprostowane kolanko, to również. I obserwujemy, dokąd jesteście w stanie wykonać to zgięcie. Tutaj widzicie, jest około 80 stopni, może nawet troszeczkę mniej. Fajnie. I teraz pierwsza wersja wykonania to jest zgięcie w biodrze tu od 90 stopni i mniej, czyli mieścimy się w naszej pierwszej wersji wykonania. Jeżeli tak wykonujecie to ćwiczenie, noga jest tutaj lub noga jest tutaj, to jest pierwsza wersja. Jeżeli zgięliście biodro i udało się Wam tutaj osiągnąć te 90 stopni albo więcej, to jest druga wersja wykonania. I teraz pokażę tą kompensację, której nie należy wykonywać teraz. Gdybyście tutaj rotowali miednicę w kierunku tyłopochylenia, jesteśmy w stanie teoretycznie osiągnąć większy kąt, czyli te 90 stopni na przykład, ale to nie o to chodzi, żeby rotując miednicę osiągnąć więcej, tylko chodzi o to, żeby tutaj była miednica dociśnięta, naturalna krzywizna lędźwiowa kręgosłupa i w tym momencie sprawdzacie. Jeszcze raz zobaczcie. Tutaj mniej niż 90 stopni pierwsza wersja, 90 stopni i więcej druga wersja wykonania. Jeżeli Wasze zgięcie w biodrze przypominało pierwszą wersję, którą sobie wykonaliśmy, czyli zmieściliście się tutaj w przedziale od 0 do 90 stopni, nie było czegoś takiego ani dalej, oznacza, że macie przykurczoną grupę kulszowo-goleniową. Przykurczona grupa kulszowo-goleniowa będzie powodowała dysbalans w stawie kolanowym i w przyszłości problemy z tym stawem. Będzie powodowała również przekręcanie się miednicy w kierunku tyłopochylenia, czy to w zgięciu w biodrze, czy już w pozycji stojącej i w konsekwencji będzie nam wypłycać naturalną lordozę lędźwiową. Będzie to powodowało problemy, bóle i będzie Was narażać na różne przemieszczenia się jądra miażdżystego, przepukliny, wypukliny, uszkodzenie krążka międzykręgowego. A druga wersja, kiedy osiągnęliście przynajmniej 90 stopni lub więcej, pozwala Wam bezpiecznie wykonywać trening. Czyli jeżeli mieliście tutaj mniej niż 90 stopni, jest niebezpiecznie dla kolana, niebezpiecznie dla kręgosłupa, niepoprawne ustawienie miednicy i druga wersja, przynajmniej 90 stopni lub więcej, wszystko jest ok, możecie bezpiecznie uprawiać sport.
Nie trać czasu na niepoprawne wykonanie ćwiczeń. Trenuj bezpiecznie i efektywnie. Jeżeli podobają Ci się treści, które publikuję, nie zapomnij subskrybować mojego kanału.